Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Jesteśmy przed parafią Maryi Gwiazdy Morza, która jest właśnie za nami. Jestem przy wejściu do kościoła. Kochani, bardzo wzruszający jest Mojżesz. Mojżesz jest przywódcą, liderem. I zobaczcie, że Słowo Boże mówi, że Mojżesz jest skromny, że on jest kimś niezwykle skromnym. Jestem ciekawy, jak wy rozumiecie skromność. Zobaczcie, te osoby, które są wysoko postawione, one mają być skromne, dlatego że ich autorytet nie polega na sile, y, która jest tak przez świat rozumiana, ale ich autorytet polega na tym, że oni są naprawdę nieskazitelni, że oni są czyści, przejrzyści, spójni, że oni są prawdziwi, że oni nie są jakimiś oszustami, ale że oni są kimś takim, gdzie potrafią po prostu przez to, że są namaszczeni od Boga, gdzie przez swój własny wizerunek, osobowość potrafią pociągnąć innych. Właśnie coś takiego miał Mojżesz i zobaczcie, nawet Pan Bóg tutaj staje w obronie Mojżesza. Więc to jest słowo do animatorów, to jest słowo do liderów, to jest słowo do kapłanów, do księży, to jest słowo do osób, które są postawione, że my naprawdę jesteśmy zaproszeni przez słowo do skromności. Ja sam zastanawiam się i dzisiaj chodzę z takim pytaniem, w jaki sposób być właśnie skromnym. Czym jest dla mnie skromność? Na pewno skromność jest dla mnie nie wychodzeniem przed szereg, nie zwracaniem na siebie uwagi, bycie trochę właśnie jak, jak Maryja. Zobaczcie, że Maryja, ona jest porównywana do szyby. Szyba jest przejrzysta, to znaczy szyba nigdy nie koncentruje na sobie, ale przez szybę widać to, co jest za nią. Czyli właśnie chodzi o to, żeby widać było Pana Boga, więc to jest, kochani, niezwykłe. I to jest myśl numer jeden i myśl numer dwa dla nas, to jest Piotr. I to, że Piotr zaczął się topić w jeziorze, Piotr jest ciekawy, dlatego że kiedy Jezus do nich płynął, oni myśleli razem z uczniami, że to jest zjawa. No więc <laughs> Piotr mówi do Jezusa, no to Jezu, jeżeli to jesteś Ty, to powiedz, żebym do Ciebie poszedł. No i Jezus mówi, chodź. I kiedy on szedł, kiedy był wpatrzony przez cały czas właśnie w Jezusa, jak patrzył na Niego, to szedł cały czas. I to wszystko właśnie powodowało, że on nawet chodził po wodzie. Czyli szedł w wierze. Ale czego, kochani, zabrakło? Piotr. Ale zabrakło właśnie tego, że kiedy on skoncentrował się na tych falach, po których szedł, kiedy skoncentrował się na wodzie, to on zaczął tonąć. Dlaczego? Dlatego, kochani, że kiedy my odwracamy nasz wzrok od Jezusa, a kiedy patrzymy na to, co przed nami, kiedy patrzymy na trudności, kiedy patrzymy na fale, to my zaczynamy po prostu w tym wszystkim tonąć. I Bóg nas zaprasza do tego, że Ty patrz na mnie i Bóg Ci nie obiecuje, że to wszystko będzie proste, łatwe, przyjemne. Bóg Ci tego nie obiecuje, ale Bóg Ci obiecuje, że kiedy będziesz wpatrzony w Niego, to wówczas nie, nie zatoniesz.
To wówczas właśnie nie pozwolisz, żeby twoje ciało się zatopiło. Czyli nasza siła jest w Bogu i tak bardzo mocno to kojarzę z adoracją. Kiedy my patrzymy na Najświętszy Sakrament, kiedy my, kochani, w tym ciszy naprawdę przeżywamy y, czasami wielkie walki. Walki z tym wszystkim, co nas obarcza, walki z tym wszystkim, co w nas jest, z różnymi kłamstwami, z różnymi sytuacjami. To jest naprawdę niesamowita walka, ale przez tą walkę przeprowadza nas Pan i Jego właśnie obecność. Drodzy moi, no to uczmy się od tej, która jest patronką właśnie tego kościoła, od tej, która jest gwiazdą morza, od Maryi nieskazitelnej i czystej, od prawdziwej właśnie liderki, która właśnie była niesamowicie skromna. A ja was na drogę wzrastania błogosławię i serdecznie pozdrawiam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie z Bogiem!